Wiersz Światło. W serca zakamarkach zachowane są wspomnienia. Te ze słońca i te z cienia. Aby radość, wdzięczność, miłość zagościły w codzienności, jest niezbędne oczyszczenie wszelkich w nim ciemności. Dla poprawy swych jakości wybierz drogę do światłości. Weź odwagę pod rozwagę, szczyptę optymizmu i zaufaj swojej sile bez cienia cynizmu. Wiarę puszczaj przodem, ona jest przewodem. Konsekwentnie, z cierpliwością, małymi kroczkami oświetlaj ciemności za ciemnościami. Może się wydawać, że mozolna to sprawa, wciąż wałkować to samo od lewa do prawa. Wszystko jednak się okaże, gdy prześwietlisz swe miraże i na drodze Twej zagości krystaliczne światło miłości. Tego Ci szczerze życzę. Nie musisz mówić nikomu. Zaufaj swej duszy i wracaj do domu.